Siemanko, tu Janko, widzowie. Witajcie w kolejnym odcinku z Supermarket Simulator. Siemanko, tu Janko, widzowie. Witajcie w kolejnym odcinku z Supermarket Simulator. No i słuchajcie, teraz tak. Ciąg dalszy wychodzenia z długów, mam nadzieję, że się powiedzie. Zobaczmy sobie tylko... Mm, najpierw co weźmiemy, spłacimy, bo to jest droższe raczej. Yy, czekajcie, pani tutaj czosnek chyba wzięła. <laughs> No co jest, co? Przed chwilą na ten czosnek się rzucali, a teraz go mają gdzieś, nie? O, jeszcze kolkę mamy. Dobra. sto jeden. I teraz idę spłacić jeszcze to, co musimy spłacić już dzisiaj, może wczoraj, co miałem spłacić. I teraz tak. Zobaczę sobie jeszcze, czy, czy oni tam pobrali coś z tego, co ja... Czosnku to na pewno nie wzięli. Jabłko. O, jab jabłka akurat weszły wszystkie, dobra. Stu, y, kawa. Dark Roast. Akurat weszła cała. Wspaniale. Ale tych złodziei, widzowie, już właśnie tak jakby mówiłem w poprzednim odcinku, wiem, jak działa ten ochroniarz. Trzeba mieć albo, już wam pokażę co. Patrzcie. Trzeba mieć... Yy, dobra, jestem tutaj. Trzeba mieć albo taką antenę, która pokazuje, że jest złodziej, albo kamerę i to jakby wtedy ten ochroniarz widzi, że się pojawia ikonka złodzieja i on będzie y, gonił y, za, za tym złodziejem, nie? Dobra, y, teraz tak. Co potrzebujemy tutaj jeszcze? Y, oj, tu widzę jakieś braki. O kurde, jak oliwka z oliwek zeszła. Ten makaron? Oj, dobra, tego już nie mogę. O, dobra, chyba mogę. To, dobra. No i zarąbiście. Lecimy ze spaghetti. E, a tu dam. Oliwka z oliwek. Karotek żeś nie znalazła pani. Już tam powinny być chyba jeszcze. Czekajcie, a czosnek? No i czosnek dalej nie zszedł. Ci ludzie są dziwni. Yy... A, właśnie, karotki, dobra. Karotki, produkt. Mhm. Dobra. Mhm, dobra, teraz tak. Dobra, to te wariaty, one boją się czosnku, nie? To jest dosłownie... O, ale właśnie fajne jest to, że marchewki nie są w ogóle drogie, nie? To jest super. No dobra, najpierw wyłożę te marchewki, bo straszną chrapkę widzę, ci ludzie mają na te marchewki, to już będą mieli. sto trzydzieści siedem dolarów. Powiem wam, yy, coraz lepiej idzie wychodzenie. Dobra.
Zapalmy sobie światełko. I właśnie, widzowie. Uwaga, proszę powiedzcie, że nie będzie tego... O kurde. Dobra, musiałem to spłacić. To... I jeszcze to, bo muszę dzisiaj, dobra. To mogę jutro. Dobra. A właśnie, jak stoisko chemiczne. Co jest? Już wszystko poszło? Dobra, tablet do ręki, lecimy. Ten cleaner, yy, czy myde, mydło na razie wezmę. O, dobra, i ten wybielacz. Jeszcze ten szampon Kaja. Czy tam. O Boże, ja nie wiem dlaczego ten wybielacz chodzi w takich dużych pudełkach, nie? Dobra, idziemy włożyć szampon Kaja. Jeszcze zanim otworzę sklep, to będę musiał sprawdzić ceny, nie? Yy, nie, dobra, nie tutaj. Okej, cleaner. Yy, nie tutaj, panie, gdzie ty idziesz? Dobra, cleaner wyłożony. Zapraszam, możecie kupować. Nie! Ty mi zarąbał cytrynę. No, gościu, proszę cię, nie, muszę go zarąbać. Masz tu. No, nie, no. Co jest? Jaki, jakim cudem on mi uciekł? Czy go walnąłem, nie? Celowałem w niego, musiałem... Tyle już. Zamknięte. Dobra, bo tu rzuciłem ten karton, kurde, się zestresowałem, nie? Że gościu mi ukradł. Kurde, easy peasy lemon squeezy. Śmieszne, wiesz? Pomyśl sobie, jakby ci ktoś przyszedł do domu i ci, kurde, cytrynę ukradł. Yy, o! Tutaj. Jeszcze gdzieś. Dobra. Yy, słuchajcie. A, już nie mogę nic kupić, bo jest po dziewiątej. No. No, closed after nine P M. Dobra. Yy, musimy spłacić coś. To. Dobra, to. To sobie zostawię, bo to jeszcze dwa dni, a tutaj trzy dni. Yy, chyba śmieć się gdzieś zrespił, słyszałem. Czekajcie. Oliwkę sobie dołóżmy. O, proszę. Jest, wreszcie zszedł czosnek. Kurde. Foreign flour, kurde, no nie mają coś z tą mąką. No dobra, dalej jest trochę... Dobrze, yy, musimy ceny yy, ogarnąć. Pricing. Yy, zlecę sobie na samą górę.
O kurde, pięć zero siedem, dobra. Sporo musiała wzrość, wzrosnąć cena. Gdzieś jeszcze. O, Bio Apple Juice. trzy zero siedem. I jeszcze musimy sobie właśnie tego soczku jabłkowego domówić. Yy, jogurtu spadła cena na dolar sześćdziesiąt. I karotki wzrosła cena. A nie, zostawię karotki, bo dobrze, zarobię, zarobię przynajmniej coś na tym. Dobra, wszystko jest aktualne. Teraz tak. Yy, market. I musimy kupić... Yy, czekajcie, co ja tam potrzebuję. Yy, tą mąkę na pewno, tą, yy, tą co oni tak chcieli bardzo. A właśnie jak stoję z tą półeczką. Dobra, to jest ok. To trzeba będzie domówić, jak zarobię. Trochę więcej, bo te ciasteczka są jednak drogie. A ta mąka też wcale nie jest tania. Yy, listę zakupów robię. Dobra, teraz tak. Olej jest ok. Ta mąka jest ok. Yy, sól. Yy, co jeszcze? Yy, te płatki, ale czekajcie, ile one kosztują. To jest zależne też od tego, czy mnie będzie na nie stać. Mm, mm, gdzie te płatki są? Schowałem. Nie będzie mnie stać, dobra. Czyli niestety z płatków na razie rezygnacja. Yy, jak będę miał więcej hajsu, to płatki, to płatki będę <laughs> kupował tonami. To sól w takim malutkim opakowanku przychodzi, nie? To jest takie, dobra. O, i tu jeszcze jest sól. Dobra, zapraszam. Yy, szyby. A, szyby są czyściutkie, tak? Tak. A nasze stoisko chemiczne? Dobra, tu jest ok cena. Kaja szampon. Tu jest ok. O, wybielacz podrożał. cztery dziewięćdziesiąt trzy. No, ten coś... O kurde. To... Chyba coś miałem jakieś zwidy, nie? Aż taką cenę. O, dwa pięćdziesiąt dwa. Proszę bardzo. E. Halo, przecież otwarte jest. O, jakaś pani idzie, to, to na pewno pani do sklepu, tak? Zobaczymy sobie to. Nie, dobra, nieważne. Nie było tematu, okej? Okay? Yy, chcę sobie coś zobaczyć jeszcze w komputerze. Toolsy mam wszystkie, nie?
Farbę, farbę mi się na razie nie opłaca, <laughs> chociaż jest jak to wygląda, nie? Bank, payments. O kurde. Jak zarobię, muszę to spłacić, bo to jest już z dzisiaj i jak tego, jak tego nie spłacę, to bankrut. Ale poradzę sobie. Tego nie będę brał, bo będzie jeszcze więcej tego całego syfu, nie? Z tymi pożyczkami. Będzie po prostu bałagan. Tak zwany. Co? A sześciopak mleka. Ile to kosztuje? Produkt. dwadzieścia dwa, dobra, stać mnie. Widzowie, wreszcie mnie na coś stać, juhu. Tu sobie damy mleczko. Dobra. Dobra, cena jest okej, fajnie. Jest! Klienci wszystko znajdują. Jupi. Co? Panie! Po prostu ser i jogurt. O kurde, jogurty drogie. Ser na razie, bo ser... Na... Co? Jezu, myślałem, że torebka wisi w powietrzu, nie? Jakiś la lag gry. Już mi ser wykupili. No... Oni są uzależnieni od sera, nie? Yy, szyby. Zawsze lepiej umyć te szyby, nie? Niż... Już jajka żeście wykupili. To i to. Dobra. Muszę te jajka i te jogurty. Pewnie jakaś osoba, która przyjdzie, nie znajdzie tych jajek czy coś. A, no to tutaj na razie dam i wysprzątam od razu. Błocisko mi kurde nanieśli. To oni na wsi byli? Nie! Muszę go złapać, widzowie. Tak się, tak się robi ze złodziejami. No, jak? Co? Zniknął. O, fajnie. E, dobra. Tablet. I idziemy. Masełko. Olej. Tu jest ok. Te pepitis cake. O kurde, jak oni mleko wzięli. I chleb. Dobra. Jest ok. Mleko. Siup. Żebyście to ja się tymi złodziejami chyba nie będę przejmował, bo ani nic za to nie dostaję i nawet żadnego, żadnego punkta, nie? To jest po prostu... Po co się nimi przejmować? Jak będę miał ochroniarza, kurde, jak będę miał sklep wielki, to wtedy dopiero się mogę tym przejmować. Jak ochroniarz się będzie tym zajmował, przecież nie ja. Pan mi cały ryż basmati wykupił, kurde. Dobra, lecimy.
Siup. Okej, wszystko jest. Yy, I teraz tak, te, ten hajs do spłacenia. To jest ważniejsze trochę. Bank, payments. Mogę spłacić. Let's go! Spłaciłem! Jeden spłacony. Ile mi zostało? Jest! Tylko to mi jeszcze zostało. O, dobra, nie ma się z czego cieszyć. Ale nie, no dobra, coraz mniej. Coraz mniej już, widzowie, patrzcie. Dzisiaj jeszcze zarobimy to, ten hajs. Yy, I będzie zarąbiście, nie? Dobra. Tu na razie nic nie brakuje. O, tu soczek. Woda jest ok. Yy, turkosoda i zapsoda. I jeszcze czekajcie. Tutaj coś. Oliwka z oliwek. O, i już mnie nie stać na nic więcej, bo mam tylko dolara. A pani wszystko znalazła, widzę. Pani zadowolona z zakupów. Let's go, mamy stówę. Tak jest. Sukces, sukces yy, już pierwszy jest. No dobra, teraz tak. Tu światełko trzeba zapalić, bo jest ciemno. Yy, jest mokro. Dobra, siup. Gdzieś jeszcze? Nie. Musimy kupić. Yy, pomidory. To i to. I grzyby. Pomidorki. O, ona, ona coś ukradnie, tak? No, wiedziałem. Bo widziałem, że wzięła i ten, i wiecie, nie? Dobra, marchewek strasznie dużo właśnie wchodzi, to jest super. Grzybów trochę wziąłem. O, turkosoda już. Czekajcie, widzowie, bo mogę spłacić dzi- z dzisiaj te, te długi, nie? I jajka trzeba kupić. A nie, już nie mogę, bo jest dziewiąta. Zapomniałem. O kurde, ja mam <laughs> dalej otwarty sklep. Ale dużo klientów, fajnie. Super, jestem bardzo zadowolony, widzowie. Mamy trzysta dwadzieścia trzy dolary, dobra. Spłacamy. To i to. To dzisiaj muszę spłacić, więc na razie jeszcze nie, nie będę się tym przejmował. O kurde, dobra. Jest kolejka jak na stragan, więc yy, powinno być ok. Yy, widzowie, już niestety nie mogę nic kupić, bo jest po dziewiątej. Szkoda, że jest ta, takie coś, no nie, że po dziewiątej nie można kupować. Yy, teraz to sobie wezmę, bo jest tanie. Jakby wpadnie dwusetka, to biorę ten... Yy, to to. Ile mi zostało? tysiąc pięćdziesiąt pięć. O, jeszcze to spłacimy. sześćdziesiąt dolców. Tylko muszę jeszcze zostawić sobie na razie tyle, bo muszę zostawić sobie na to, jakby właśnie tych klientów nie znalazło czegoś. No właśnie. O kurde, ale dobra, sto trzydzieści dolców. Fajnie.
E, trzeba zanim jeszcze rano otworzę, zatowarować sklep, nie? Ziomuś. Panie, kończymy pan pracę na dziś, wiesz? Jeszcze tylko troszeczkę sobie postoisz na tej wadze i zaraz możesz sobie iść do domu. Dobrze, pan zadowolony. Ej, już dwudziesty czwarty poziom zaraz będę miał, to super. Dobra, pani tutaj zadowolona. A i pani niestety tam czegoś brakło. Y, makaron trzeba będzie kupić, tak? Tak, makaron trzeba będzie kupić. I jeszcze tą mąkę. I tą, tą czerwoną mąkę. I czokapiki, y, ryż basmati, bombek candy, a czekoladka jeszcze jest. O, właśnie, rachunki, rachunki, bills, bills, bills. Yy, to jest jeszcze kwestia. To sobie zapłaćmy. O, to mogę spłacić jutro, a zresztą dzisiaj spłacę, bo jest tani. Dobra, z rachunkami jest ok. To jest super. O, dobra, pan tu spore zakupy. A nie, pan nie spore zakupy. Ten pan też jakoś niespecjalnie. O, y, Kaja szampon, ale to widzowie jutro <laughs> dopiero, bo jest już po dziewiątej, nie? Dobra, pan zadowolony. Ciekawy, czy wpadnie dwudziesty czwarty poziom. Raczej nie, bo to takie małe zakupy na razie robią. Zobaczmy sobie. Czekajcie, ja będę stał tak z perspektywy tego ziomka. dwadzieścia trzy dolary. Patrzcie, jak on kasuje. osiem, dziewięć... Przepraszam, czemu ty wkładasz rękę w komputer? <laughs> Nie no dobra, nieważne. Yy... Czekamy tutaj. O! Pani wzięła kiwi, tak? No, wzięli kiwi. Dobra. Clean this dishwasher table. To standard chyba u nich, że brakuje tego. Proszę, dwudziesty czwarty? Aj! Dobra. Okej. Proszę. Okej. Jest, jest na razie okej. Nie jest najgorzej, bo mogło być w każdej chwili jeszcze gorzej. Susu cukier. Tej mąki opak... Dwa opakowania, bo jest tania. Makaron jeden. Ta mąka jedna. To jest milk sześciopak też. I te płatki też. I na razie na nic więcej mnie niestety nie, nie stać. Tylko nie wiem. Kurde, nie stać mnie na te, te płatki jeszcze odłożę. Pa... Mm. To już będzie czterdzieści osiem. No, nie starczy mi na papier. Dobra. To zaraz będę musiał otworzyć sklep. Jak trochę zarobię, to dam im papier.
Tą czerwoną mąkę bardzo lubią. Pewnie ciasto będą piekli, jak jeszcze coś. Dobra, yy, ta niebieska mąka tutaj. Fajne jest to, że ta mąka jest w ogóle taka tania, nie? Czekajcie, a to można sprzedawać? Nie, te, tego nie można. Dobra. Do kosza. Cukier susu. Cukier siusiu. <laughs> Okej. Okay. I tam widziałem, że tego mleka właśnie wzrosła cena. Więc fajnie. O kurde, panie, ile to kosztuje teraz, nie? trzynaście zero dwa, tak? Mhm. Papier kibelkowy, trzeba domówić. Kurde, dosłownie ten grosza nie dzielą tego, nie? Pani idzie do sklepu? Zobaczymy. Czekajcie. Nie, pan nie idzie do sklepu. Czy jest karton? Ej, co jest? Patrzcie, jest mój karton ze sklepu. Ale nie mogę... Więcej kartonów. Dobra, ten, ta pani na pewno idzie do sklepu, bo skręca bardziej w tą stronę. Tamten pan, co przechodzi przez pasy, Boże, to jest pani. On też raczej do sklepu idzie. W ogóle patrzcie, jak to miasto wygląda, nie? To jakby się prze-, jakbyśmy się przeszli naokoło. Naprawdę fajne tutaj rzeczy mają. Kałuże, no nie takie realistyczne to wygląda. To jakiś sklepik. Ej, szczerze, po tej stronie miasta akurat nigdy nie byłem. Jakieś panie chodzą, nie? Fajnie tutaj w tej okoliczce. Ale taki piękny się wyłania. Super Janex! Nie? I... Jaki super sklep! Mama, wejdźmy. Czokapiki. Widzowie, wiecie co? Powiedzieć wam coś? Jak będą lody... Yy... Czekajcie. Mąka. Mm. Na razie mnie nie stać niestety, bo mam tylko dolara siedemdziesiąt siedem centów. O! A to... A! Jest dwudziesty czwarty poziom, let's go! Szkoda, że w tej grze się nie da kucać, to bym kucał tak na nie. No i mam, taki, mam takie braki na tej chemicznej, nie? Ser jest okej. Jogurt okej. Ja... Nie! Jajka już wzięli prawie wszystkie. O, pani się coś rozgląda, tak i, i. Dobra, jeszcze chyba jajka, dobra. Czekajcie, bo tutaj ziomek nam będzie.
Dobra. O! Dobrze. Teraz tak, papier w pierwszej kolejności. Papieru wejdzie najwięcej ogólnie, bo popatrzcie. Raz, dwa, raz, dwa. Yy, elo pasta spaghetti. Dobra, kolejne coś zamawiamy. Yy, wybielacz i sza... Oj. Dobra, na razie mnie nie stać. Jak pani zrobi zakupy, to wtedy dopiero to mogę sobie na to pozwolić. Dobra, zaraz będziemy kończyć. Yy, teraz tak, co tu jeszcze? O! Kaja szampon. Yy, mle... Jajka w pierwszej kolejności, bo ich nie. Dobra, on robi zakupy i będzie mnie stać. Kaja szamponie. Kaja. Ale sobie wyłożę te jajka i będziemy kończyć odcinek. Jeszcze wyczyszczę sobie szyby w sklepie, bo widzę, że mam brudno. A i rachunki i te. Rachunki i długi. Trzeba sprawdzić, jak tam się wszystko dzieje. Nie tutaj. Management, bills, o kurde, te rachunki. A to trzy dni do, jeszcze pozostały. To mogę, to mogę jutro. O, to musiałem wczoraj spłacić. To słuchajcie, myślę, że zakończymy na dziś, także kto chce, niech sobie... Truje, trojaczki! Omygy! Dobra, widzowie, myślę, że zakończymy na dziś, także kto chce, niech sobie łapeczkę, a kto chce, niech subika. Widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się! Cześć!